Hej, hej, tu Karinka. A co robi ta żaba?
Cześć, tu Stefcio. Ja rozkręcono ym, pistolet gazowy. To jest zwykła gazówka. Będę wymieniał komplet o-ringów w niej, bo przecieka, jak się kręci butlę. No po prostu cały czas syczy, nie? I przecieka na uszczelce, po prostu na, na zawór główny przepuszcza. Już myślałem, że to jest ten zawór, ale też wymieniliśmy tą gumkę i dalej to samo, więc w środku na zaworze głównym przepuszcza. E, także muszę to rozebrać i, i te komplet takich gumek na tym zaworze głównym po prostu wymienić i, i powinno być dobrze. No i teraz właśnie to rozkręcam.
Mamy takiego kolta, w ogóle mam więcej tych zabawek. Niektóre takie na gumki, ale no na okrągłe takie, takie kule gumowe, ale to jest bardzo nie, nie, mm, yy, nietrafne czy ten, no.
Na kule gumowe to jest paintball chyba, nie, nie, nie.
Nie, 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 ten colt, ten colt taki, ten, ten colt, no że ty mnie nie idzie trafić, ty mnie idzie trafić, no.
A jeszcze, ja jeszcze, jeszcze, jeszcze ten inny, no. Ja, ten, no, ten palny już, na, palny na te kule gumowe, no, ja. Ten jest bardzo nietrefny, tym to kurczę, masakra.
Mm.
Ale fajnie, bo on hałasuje, nie? On naprawdę strzelał.
<laughs> On to właśnie chyba lepiej jak nie hałasuje.
No ale nie taki jest on, taki jest feeling, jakbyś prawdziwym pistoletem strzelał.
Mhm.
Takie, takie emocje są, nie? Że, że przy wystrzale, jakbyś naprawdę strzelał pod pistoletem, nie?
Mm. No mamy trochę więcej tych sprzętów, no o wszystkich tutaj nie chcemy mówić i pokazywać, teraz akurat zajmujemy się tym.
Tak to robi. No to jest zwykła gazówka taka.
Mm.
Tak zwana gazówka, pistolet gazowy zwykły.
Byliśmy w sklepie, czy facet by tego nie chciał zrobić, co y, teraz Stefan sam robi, nam powiedział, y, wiecie co, w internecie ten, ten, to, tamto. No to w sumie tak, po co właściwie te sklepy są, skoro i tak czy tak później nas kierują w internet. To już jak na internecie mam zamiar kupować, to już kupię sobie wszystko. I cały pistolet, i gumki, i zestaw, i, i ten.
No dokładnie, ja też tak myślę.
Jak oni tego nie usługują.
Jak już to wszystko kupić na internecie i gotowy. Jak i potem i tak potem sobie muszę coś szukać na internecie. I ten, to od razu kupię cały ten na internecie i już. I cała zabawka.
Tutaj mamy kupione te gumki.
No, to taki komplet gumek. I prawdopodobnie to będzie ta. Tylko jeszcze jest szybko, bo tu nie widzę. Ta wykręcimy.
Więc dobra, rozkręcaj se to, a ja za chwilę, jak będziesz mieć bardziej rozkręcony, to znowu podejdę, ok?
No, można.
No to trzymajmy się, hej, hej.
No. No, bo pauzę zrób einfach.
No tak, ale to mogę to posklecać później, no. Spoko. No i co, żaba, widzimy, że już to masz całkiem porozbierane.
No i porozbierane jest. Teraz właśnie wyciągę ta uszczelka. Teraz już ta winowajca chce wyciągnąć, to będzie ta tutaj. On tu znajduje się w środku, muszę od razu go nie wydłubać stamtąd.
Tu już widzę, ona znajduje się tam w środku. I tam to jest, no to jest uszczelka główna od, od zaworu, po prostu zamykającego.
Pokaż jeszcze raz.
Tu. Tam w środku taka malutka jest.
Aha, no, no, no.
No. I muszę po prostu wydostać. Teraz delikatnie takim moim maluśkim śrubokręcikiem. Ja jakoś tam tą dłuba się starę i potem delikatnie, no bo tam wciść. I tyle. No, poskładać. I już wszystko fajnie poczyścić. Takie tam. Jak to wyciągnąć?
Tutaj widzę moszt nowy.
Chodzi to? Ja to są nowe, no. No. Tu mamy to stare już. Widzisz, tak wygląda to stare i teraz według z tego nowego kompletu trzeba dopasować taką.
To już ja tu widzę, to będzie.
No.
Który? E.
No nie wiem, jedna z nich ta może być ta.
No, może i ta być.
Mhm.
No, ta jest bardziej taką zielonawą.
No, no ona, ona, ona już jest zbutwiała.
No, zielonkawą bardziej, no to no kolor jest, a nie.
No już zmieniła może kolor i już zmieniła swoją konsystencję, że już jest twardsza już będzie teraz niż powinna być.
Ale nie, to jego nie jest. Będzie to pasować, popatrz, ona jest i taki mały metal obrandung w środku.
Zobaczymy zaraz. No, no, ale ten metal trzeba przełożyć.
Aha.
Prawdopodobnie.
Ten metal obrandung to przełożyć.
No.
Mhm.
Prawdopodobnie. Mhm, to może być to, bo ta już teraz ona w ogóle już nie przypomina gumy, nie? Ty, ty, ty jeszcze czuć, że to takie elastyczne, a ta już w ogóle mm, nie czuć, że ona jest w ogóle coś elastyczna.
No patrz, ona jest taką grubszą, a ta jest taką cienką.
Nie, to będzie ta.
Tak? A ta jest zaś większą.
Mhm. Szacuję, tak myślę, nie wiem, wydaje.
To zaś większą. Jest to obecny komplet.
Moment.
<laughs>
Pasuje to do tego. No tu dość fajnie, elegancko pasuje. To musi zamykać tak, no tu pasuje. I tam będzie zamykać. No musi być to, inaczej nie ma opcji. Tu zamykał, to jest to zamknięcie właśnie. No pokaż ta.
Spróbuj założyć i będziemy widzieć.
Ta też pasuje. O, ta jeszcze lepiej pasuje nawet.
To jeszcze lepiej.
Mhm.
Już drodzy nie o metalumbrandung.
No, to jest takie, takie delikatnie, no dings.
No to ma taki metal tu. Może ten metal trzeba włożyć?
Hmm.
No nie, a bo ta już nowo jest bez metalu. No w każdym razie przez to ciekło. Ta jest już wy, wydeptana.
Nie wiem, zrób tak, żeby działało.
Zrobimy tak, żeby będzie działać. No, no i chodzi o to, żeby tu było szczelne i tyle, nic więcej.
Mhm.
No tu to musi być szczelne.
Tutaj ten kąsek gazu, no.
Tak, dokładnie. No przez to, żeby się nie przedostawał gaz. Już więcej, i już. Żeby z tego zasobnika się nie wydostawał gaz. To jest zasobnik główny gazu, do niego wchodzi i tam jest wysokie ciśnienie gazu właśnie. I tu chodzi nic innego no, o to, żeby z tego zasobnika nie mógł ten gaz się wydostać.
Mhm. Coś takiego.
I tyle. I to już jest cała filozofia w tym.
No to nic, patrz, to składać, dopasować, składać i jutro możemy testować, bo dzisiaj już trochę późno.
Mhm. No dzisiaj już nie bardzo. Tak czy nie? No to do usta.
<laughs> Tak, to sobie będzie trzymać, nie masz takiego ciśnienia.
Mhm. No i właśnie zastanawiam się, czy przyciskać ten metal do tego, ale ja by to zostawił tak jak to jest, bo tak to też fajnie pasuje. Ja by to zostawił.
Mhm.
I złożymy to i zobaczymy. No, no to, nie, nie sprawdzą.
<laughs> Nie lizaj tak zawsze.
Elastyczne jest.
Wszystko do ryja jak bajtel.
Ta jest fala elastyczną, a ta nie.
<laughs>
No, nie sprawdzą twardość, no i zębami właśnie. Już tu nie ma nic takiego, się tam niczego nie brzydza. Takiego.
Ja to nie wie. A Trump? No to co, squadation.
Hmm? No, tak to działało.
No dawaj squadation. Okej. No to trzymajmy się. Narka, narka i widzimy się na próbie strzelania.
Mhm.
Hej, hej, tu Karinka. Właśnie Stefan wczoraj naprawiał tą broń. Było to w nocy, a teraz w dzień testuję, jak właśnie to zrobił i czy strzela, jak powinna. I jeszcze jak tam z moimi umiejętnościami, to to jest inna sprawa.
Za pierwszym razem.
Większa odległość.
Trafiło, ale już się nie zdmuchnął.
A.
Musimy puszki po piwie najlepiej.
Są lżejszy. A teraz nie trafiło.
O, teraz eksplodowała. Teraz eksplodowała.
Pudło.
Wiesz? Trafiony?
No bo oddźwięk słychać.
Pudłowany? Wiesz?
Ale już może być kulek nie ma.
Nie, może tu. Aj!
Już nie ma kulek.
Tu!
Są kulki?
Pewnie, że jak naładowała. Patrz, tak to nie trafisz jak takie no. Nie?
Nie ma kulek. Nie ma kulek, to...
Jest, no przecież patrz. Jest dziura.
No to ci... To ci nie... To ci dmuchnie, no tak. To dmuchnie, nie ma kulek już. Nie ma kulek, ci godu. Nie ma kulek, to nie kulka. A. No dobra.
No dup!
Ta dziura to nie wiem, ale chyba nie ma kulek.
No jak ona naładowała.
Dej, to idź bliżej, pokaż.
Nie, nie, dobra, teraz już nie ma.
No już może nie być, no tam na kilka ich włożył.
Nie, bo, bo jak go naładowała nie myślę.
Aha, tak?
No, jak to pewno.
Dobra.
Dobra, teraz już może nie być. Ale to też, jak się tak blisko, no się nigdy nie próbować nigdzie w łapa, ani w nogę, ani nigdzie w kogoś.
No nie, nie no, to to... <laughs> To wiadomo. W puszka możesz próbować.
Teraz zasady bezpieczeństwa. Nigdy nie próbujemy, nawet dla żartów, nie strzelamy w żadne zwierzę, ani człowieka, ani w samego siebie, ani dla żartów. Nawet jak...
Ty se sama w siebie możesz strzelać jak chcesz.
No lepiej nie, lepiej nie.
<laughs> Ja nie mam nic przeciwko. Tak tak na ciebie patrzę, to...
Bo to nie chodzi tylko o mnie, tylko tak, ja sobie zrobię krzywdę, ja muszę do szpitala i oni mnie muszą ratować.
<laughs>
No to tak samo, no lepiej jakby taki bałwany głupot nie robił, prawda?
No, masz rację, to wtedy... Tak, to wtedy wszyscy na tym będą tracić, no.
No.
Bo taki głupków jak ciebie bije czale leczyć i to, to też by było niekorzystne.
Teraz można tak dmuchnąć. Teraz to wiesz, dmuchnął.
Masz rację, no. A w szpitalach mają dość chyba zajęcia, niż się jakimiś idiotami zajmować.
No. Dobra. Tak jest zabezpieczony i nawet, proszę Państwa, jak jest zabezpieczony pistolet, tak samo nie celujemy ani w siebie, ani w kogoś, ani w nikogo. Tak mi też mówili Amerykanie, że nawet jak tak dla, ym, dla beki, w ogóle nigdy nie trzymamy palca na spuście, tylko zawsze za. Dopiero jak jesteś pewien, że chcesz strzelić, to dajesz go tu. A tak zawsze tak czynią Amerykanie, co właśnie mm, lubią takie zabawki. Oczywiście oni mają trochę inne zabawki niż my, bo to jest legalne, kupione u nas, więc my tutaj nic nielegalnego. Ale mówię, że nawet z taką zabawką trzeba uważać, więc Trzymajmy się, bądźmy pozytywni i zawsze ostrożni. Narka!
Dobrze, proszę pani.